Że załatwiłaś mamie rolę, to oczywiście duży cudzysłów, ale poniekąd, bo przekonałaś Krystynę Jandę, że twoja mama będzie...
Nie, czyli nie, nie, jakby Krystyna Janda się mnie zapytała, czy mama stepuje, bo ona szukała stepujących e, e, aktorek. I mama, a mama stepuje? Ja mówię, oczywiście, że tak.
Ponieważ ty stepujesz.
Ja stepuję, tak, no ja stepowałam całe lata, ale...
No to wiadomo, no jaka matka, taka córka i na odwrót.
I powiedziałam, że tak, że... Ale wiesz, moja mama faktycznie, jak ja tam chodziłam na zajęcia ze stepowania, to ona sobie też coś tam z boku kicała, więc to nie jest tak, że ona nigdy w życiu nie miała butów do stepowania na nogach.
Mhm.
E, ja zadzwoniłam do mamy i mówię, mamo, e, prawdopodobnie dostaniesz rolę w, spe- w spektaklu, w którym ja też będę grała, mm, o stepowaniu. Mówię, ale ja nie stepuję. Mówię, to się nauczysz. <laughs> Wiesz co, tam to też parę osób się uczyło jeszcze tak prawie od zera.
Ile jej zajęło?
No mama, mama po prostu pozamiatała konkurencję w tym spektaklu. Jest, jest, jest wybitna.
No to dlaczego ci się pracuje z nią inaczej niż z ojcem?
No bo to jest mama, no. Jakby tata, tata jest introwertykiem, jest taki Rejent Milczek, potrafi patrzeć i da, dać mi radę. I to, to, to też jest taka rada, że ja wiem, że on sobie, że on to wszystko przetrawił, przemyślał i przyszedł do mnie z konkretnym zdaniem, konkretną jakby uwagą, ale też, też nie chce się za bardzo wtryniać, bo on wie, że od tego jest reżyser. A z mamą jest e, <laughs> tak, że jakby powiedziała mi, mówi, słuchaj mamo, teraz jesteśmy w pracy, jakby nie ma, e, nie ma relacji matka-córka, musimy jakby umieć to rozgraniczyć, bo czasami na próbach jest ciężko, czasami są emocje, e, po prostu profeska. I mama na przykład <laughs> za każdym razem przychodziła na, e, przed próbą, e, kładła e, e, jabłko i jakiś tam soczek i ten u mnie na, w, w garderobie mówiła, w ogóle to nie jest relacja matka i córka. <laughs> Albo na przykład była przerwa na obiad w próbach i wiesz, słyszałam, ja tam coś jeszcze siedziałam, czytałam i słyszałam z bufetu, Zosia, zupa! <laughs> No to wiesz, no to masz taki moment, że sobie myślisz, nie no, oszaleję po prostu.